Cześć, jestem Lucy i dzisiaj chciałabym opowiadać trzecie zadanie. Z zapałek można budować liczby, jak pokazano na rysunku obok. Na przykład, aby zbudować liczbę 15 lub 8, potrzebujemy 7 zapałek. Jaką największą liczbę można zbudować, używając 7 zapałek? Więc szukamy od największych z tych odpowiedzi, bo powiedziała, że mamy szukać największych. Najpierw sprawdzamy ten E, czyli tutaj będzie jeden zapałek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I już jest 7. 0 już nie możemy zbudować, więc E na pewno nie. Sprawdzimy 7. 711. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Bo jest dwa jedynki, więc będzie D. Bo reszta jak się też jest 7, ale 711 jest największy. Jak lubisz moje filmików, to subskrybuj i kliknij łapkę w górę. Dziękuję, do widzenia.